O, o. Nunersa. Rengar.
Jakich ty czempionów masz? Ja ci zaraz coś wybiorę.
Wiesz co, ostatnio jak gram Kazikiem na...
Już wiem, już wiem. Kartusa.
Kaktusa? O, kaktus. Xina, a nie odblokowałem tego skina. Nie wiem, jakie to jest... Yy... Warwolcem? Adam Małysz? Przecież Warwolec jest tak nudny. Ile elo, że Fidla banujesz? A ja go przez przypadek zbanowałem. <laughs> Ja mogę.
Tomek, Tomek zawsze klika byle co w banach, bo jemu jest wszystko jedno.
Dobra, dawaj tego Warwolca, to będzie niezłe. I, co, ale Warwolec się nie nudzi? Spoko, ja cię, ja cię zaskoczę. Nidalka, o, Nidalka to jest mój faworyt champion. Moja ulubionica to jest. Naprawdę.
O, a Warwick jest moim ulubieńcem.
Ale będę miał taki build, że... Ja wam współczuję w tym momencie, nie? Ja przeczytaj na starcie, zobaczę, że jest movement speeda. Dobra, czytam. Warwick skacze na ogromną odległość, która zwiększa się wraz z jego prędkością ruchu. No to mistrzu, powiem ci, te trzy lata to coś kłamiesz.
<laughs> Widzisz, ja byłam bliżej.
<laughs> Co? Coś to kłamczuszysz.
Mówię ci, Tomek, pod prędkość ataku i za, dokładnie tak samo zadziała.
Spokojnie. Madzia, powiem tak. Ja, tak, ja i tak was zaskoczę, nie?
A później Tinek znowu będzie krzyczał, że z nim nie grasz normalnie.
Nie, no nic nie mówi, to nie będzie krzyczał.
I co, działa?
Nie wiem. pięćdziesiąt sekund się wskoczyło. To nie mam pojęcia, czy to działa.
Czyli kliknięte było.
Ta, naduszone, no.
<laughs> Nie no, ja już nic nie mówię, bo zaraz będzie na mnie, że żeśmy przegrali.
No jak inaczej? To już na ciebie jest, zgoniony.
A.
Co jest, Rekinson?
Zaorane zaraz będzie na topie. Yo, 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 yo.
O, Nunu idzie. Co ma? Double buffa. O! Ale go tam zrobimy. Dobra, on gdzie indziej. Ale Nunu, będziesz miał niespodziankę. Jak w czerwonym kapturku. Tylko uważaj, Madzia, ja ci tam nie pomogę. Szkoda, że nie mam ghosta teraz. Ale dobra, z Ignite'a może go pobiję. Dobra, klikam to W. Nie, wolę to. <laughs> To będzie niezłe. Cześć, George. Idziesz czy nie idziesz? Chodź. Okej. Cześć, jestem Tomek.
No nie! Boże, jaka ta gra jest. Ja pier... To gram.
Nie wiem. Z tu idzie.
Yy, Z idzie.
No, może tak być.
Dobra, install.
Powodzenia, Tomek. Baw się dobrze.
No, yy, widziałaś kiedyś Zeda z, z Red Buffem?
<laughs> Jestem pewna, że zaraz zobaczę.
<laughs> Ja... Klatka?
Nie mam.
Aj, szkoda.
O, set z red buffem.
Ale no no pobiję. George. Na topie.
No idę no!
A czemu się złościsz?
No bo no. No widzę no.
Boli cię wielki Nuners.
No bo to jest Nunu w enemy, a nie u mnie. U mnie by był Tomaszek, na Nunu miałby zero dwanaście. To by to wyglądało.
Madzia. Nieważne.
Nie mam, nie mam nic.
Nieważne, nieważne, nieważne.
I Z schodzi. Ja nie mam ani H P,
Boże, a ty grasz wilkiem W T Z, nie?
Nieważne, nieważne.
ani H P, ani e, many.
Mhm. Fajnego mam czempiona, Tinek?
Świetnego. Dawaj to Gwen, chłopie, atakują.
Czekaj, muszę tego zrobić. Gdzie ona poszła?
Nie wiem. To jest się zostało.
Siedzi tu?
Co miał czekać na ciebie?
No czemu nie? Ja bym czekał.
Na pewno.
Nią. Gdzie jakiś kilek biega? O, Nuners, uciekaj! Uciekaj! Nie mam pojęcia, czego złapię. Nie mam pojęcia. Jakie to ma slow. Nie wierzę, nie wierzę, kurde, nie wierzę.
Nie mam many.
Puszujemy. Idiota. Szkoda. E, e, nie, Madzia, to byłby execute.
A on mnie nie dotknął. No to.
Dość.
No widzisz, Madzia? Jak jestem cwany na Warwicku, to są main w łapie. Oj, Arrow chyba leci, uważaj, Madzia.
Nie. Ona ma piątkę.
A, piąty. Dobra, to nieważne. Ale jestem dobry w tym Warwickiem. Naprawdę. Main w łapie. Main w łapie. Ja chyba to...
Chyba działo w łapie.
Też. Kurde, patrzyłem na tym.
<laughs> No, no co przeleciał przez mida.
No widziałem. O. Ty! Parszywy gadzie.
Nie mam.
Chodź.
Nie mam nic.
Walcz ze mną. <laughs> Co za łeb. Co za łeb. To jest Soraka. Na pewno się ucieszy. Ale...
Na pewno. Fiezi pewnie skacze na krześle właśnie. <laughs> Tak się ucieszyła.
<laughs> Soraka się ucieszy. Szczerze nie wydaje mi się, ale...
Numerkę, nie? Coś. Ale Gwen już schodzi. A.
Uciekaj, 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 uciekaj. Nie wramy, nie wramy. O, właśnie, o, wiedziałem, że kula przyszła.
Kula, który się nie sprzeda. Jezu, nie pamiętam, zapomniałem to, jak to leci.
Też nie pamiętam.
Dobra, nie wiem, czy to tak powinienem robić.
Kto mnie na tego Veigara namówił? Nic temu Zedowi nie robię.
O.
Znaczy nie wiem, no ale pewnie.
Pewnie to
Tomasz... Taki gość.
No, okej. Jakbym sekundę wcześniej cofnął do niej, to prawdopodobnie się przyciągnął, bym ją pobił. Jak miał Fira, sekundę. I unlucky. Dobra, gdzie jest nasz Ortów? Ehehehe.
O!
No weź, idź stąd, no. Go away.
Przecież ta gra nie ma sensu.
O.
Gość miał dwieście H P!
Z schodzi. Ja też.
Gość miał dwieście H P i mi skroił półtora kapcia.
Sekunda do ulta, no i... Ja P D. Veigar dead. Soraczka również dead. Znaczy...
Że jak?
Yy...
Dobrze, Fiozi!
No.
Dobrze!
Yy, no.
Dobrze, Fiozi! Dobrze!
Miało to sens w sumie. Wszystko pod A P jest, ty.
No tak.
No.
Nie mam klatki. Mam klatkę.
Bijemy dziada. Pies na Ignite. Wolałem bić, bo jakbym go przetrzymał na twojego skilla, to byś padła.
Wiem, spoko. I tak go dobiłam.
Kurde, kanona też dobiłaś i to mi się na przykład nie podoba, nie? Bo chciałem ci go zabrać.
<laughs>
<laughs> To mi się nie podoba.
Następnym razem będzie lepiej, Tomasz.
No, następnym razem poczekam tą sekundkę, dwie, przez przypadek.
Przez przypadek.
Dobra, idę zaraz na tego topa. Ale widzę, że ta Gwen to ci robi tak zwane... E, kur, kur, e, tego.
Baron ma więcej szczęścia niż skilla, weź mnie nie denerwuj.
Jak to? A wiesz, że jest gra, gra bez farta, gówno warta, znasz?
No tak to. Mhm. No, no tak, no ale no.
Counter Strike'a.
Nie, wiesz, kiedyś musiał ktoś coś kiedyś stwierdzić, nie?
No. Dobra, nie idę na tego. Nie wierzę, kule.
Dziękuję, Fiozi. Dlaczego ten Z ze mną nie wygrywa?
Nie.
Czy ktoś może mi to wyjaśnić? Bo nie rozumiem.
Fiozi, dobra, już wystarczy, uciekaj.
<laughs>
<laughs> Uciekaj. O.
Do końca.
No, no.
<laughs> Co za George. Walcz. Spróbujemy, ale nie...
Ja Amerykę jak coś.
Walcz po prostu. Nie, nie wiem, ile jestem w stanie zadać tym czempionem, wiesz?
O.
Ultuję, bo, nie, bo na mnie pobije. Ultuj, żeby się zjadł.
E, leci arrow od Aśki.
Dobra, ja wiem, że ja nie mam ulta. A ty do mnie ultuj.
A, bo nie, bo to sam Aszy, Aszy ulta i się...
No, widziałeś, jeden gang wystarczył w siedemnastej minucie. Wiem, że jungle thief jak nic.
A to dobrze ci pomogłem?
No.
Ale na...
sześćdziesiąt trzy F P S-y, dobre?
No. Dlaczego na low H P tak ciacha szybko?
osiemdziesiąt trzy.
Czego to jest? Z pasywy czy z W?
O.
Nie pomogę ci tam. <gasps> Ja pierdzielę, zapomniałem podnieść tego!
Biedna Fiozi.
Tinek, biegnij, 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 bo zapomniałem, zapomniałem o tym. Nie!
Czy naprawdę zrobiłeś Herolda i go nie wziąłeś?
Jesteś dobry, jesteś, nie? Nie ma.
Yy, lagi miałem.
Gydrolek nic nie.
Dobra, idę tam. O, kile na bocie. O kurde. Dobra, tego zabieram, bo za, muszę się odkuć. Za tego Herolda.
O, będzie brać, no.
Ale tylko jednego.
Jednego. O, cześć.
Ja mam brąz jeden. Awansowałam ostatnio.
Boli cię potężny warwolec.
Ja zależy jak mi idzie. Normalnie mam diament, bo jestem mister Diament. Ale jak mi nie idzie, to tak gold, nie?
<laughs> Mister Diament.
<laughs>
<laughs>
To było, to, to by, to było silniejsze ode mnie. Musiałem w niego wskoczyć. Ty, wygram z tą głęnową. Hosoluo. Cześć. <laughs> Dobra, nie zabiorę ci tego kanona.
Tomka zabrać?
Zonie? Zonia! Warwick na ulcie i Zonia. Ale to jest pomysł.
A nie przerwiesz sobie ulta przypadkiem?
Po ulcie.
<laughs> Lataj.
Chyba że po ulcie, no nie w trakcie.
No.
No klikam i ulta i Zonia.
No nie no, w trakcie, no to przerwie ulta przecież.
Jak będzie leciał.
Złoty warwolec.
<laughs> Jak będzie leciał. Leciał w powietrzu, se kliknie.
A, a w sumie.
Ty, to oni to robią? Nie. Nowe gnojki. O. Mógłbyś tu... Tepek. O, to będzie zadyma. Chodź, szczur. Idzie. Chodź tu. Wyrywam z nim? <laughs>
Zostawiłeś Fiozi i Detarusa samych.
Ja mówiłem, że idzie szczur.
<laughs> I oni giną.
Ja mówiłem, że idzie szczur i ja go namierzyłem.
Jest dziki, dziki, zły, dzik ma bardzo ostre kły.
Uciekaj, Madzia. Prawdopodobnie coś tam leci, ale nie jestem pewny.
Wjeżdża mi zły. On jest zły, on jest zły, on jest zły. Ej, ej, ej.
Boże, Ashi mnie slowuje. A, dawaj.
Nie spodziewałam się tego redemption.
Źle kliknąłem, źle kliknąłem. Źle kliknąłem. Mój błąd.
Tomek do was schodzi.
Aha.
Dobra, nie?
Nie, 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 Fiozy, ja tu nie chcę, bo ja nie bez ulta jestem bezuż- bezużyteczny.
A.
Kto cię zmusił, żebyś grał A P?
O.
Nie wiem. Moja czwarta osobowość chyba.
Mam go.
O, smok jest. O, trinket.
No jest, Twitch nie żyje. On miał pół H P, chyba że się wyleczył.
Nie. Czy nie tak nagle dostał Bęcki? Yy, Twitch tam idzie. sto procent.
To co?
Może go pobijać, jak weźmiesz Ario?
Kurde, szkoda, że... Nie, nie ma erki.
To będzie zadyma. Tu, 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 poczekaj, poczekaj, to będzie zadyma. sto procent. Milion procent zadyma.
Zgadza się mam.
Milion procent.
Ja nie mam soczewki.
Siedź. Kurde, głupia Ashi.
Daleko ich wyczyści ewentualnie. O. Kozak.
Kurde, nie jestem pewny, czy my to wyrywamy. Wydaje mi się, że nie.
Nie.
Wydaje mi się, że nie, ale ja pewnie, że ja tam wbijam. Może? Może, ale wątpię. Dobrze, ładnie uratowałeś. War do krzaka.
Nie, zero trafiłem.
Ładny silence.
Nie mam. Kurde no.
Mm.
A.
<laughs> Ale nie, tu ładnie, ładnie, ładnie Fiozy. Znaczy no Defaru za dużo, za blisko podchodzisz, no z tego co ja tylko tak dostrzegam. Leci Tomaszek, leci.
Leci?
Cześć. No ja chciałem Ignite'em ukraść.
Pa jak leci po pentę.
Żelpel.
Dobra, chodźcie. Żartowałem, idźcie.
Chodź. O. Elegancki tank z ciebie. A my tego nie weźmiemy, stary.
Gdzie jest Wave? Znaczy dobra, bijemy, chodź.
Nie no, hopie, co ty.
Przecież Madzia, je, y, Boże, Fuse jest. O, widzisz, wzięliśmy.
Bez jaj, no dopiero zakończam robić ten build.
No. Gdzie jest ten gad, co pisał, że F F piętnaście? Gdzie on jest? Uciekł, schował się, ukrył się. Pod kamień.